Pomódl się, Miriam, aby Twój Syn żył we mnie. Pomódl się, by Jezus we mnie żył. Gdzie Ty jesteś? Wstępuje Duch Święty. Gdzie Ty jesteś? Niebo staje się. Miriam, Tyś jest bramą do nieba.
Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zabrzmiało już: witaj, Królowo, Matko i Nadziejo nasza. Radość jest w naszych sercach. Maryja, Królowa nasza, Królowa Polski, jest pośrodku nas. Ten czas się już dokonuje. Przeżywamy go niezwykle głęboko, ponieważ mamy okazję i się rozśpiewać, i się wyciszyć. Mamy okazję mówić o naszych sprawach i o naszych nadziejach. Mamy okazję otrzymać jej realną pomoc. Chcę prosić, aby ten czas spotkania z Maryją, Królową Polski, był dla Was wszystkich czasem bardzo istotnym w skali całego życia, abyście do tych chwil powracali wielokrotnie. Gdy już wizerunek, święty wizerunek nawiedzenia znikł Wam z oczu, gdy wspominacie tę chwilę, pamiętajcie, jeszcze raz przed nią staniemy w Sandomierzu, dwunastego września. Już teraz zapraszam. A na razie pielęgnujcie w sobie radość. Niech narasta w was owoc darów Ducha Świętego, niech umacnia się dobro, niech Maryja króluje w rodzinach, niech będzie nieustannie Matką naszą i nadzieją naszą. Niech prowadzi do swojego Syna Jezusa Chrystusa. Na ten błogosławiony czas wszystkim Wam szczęść Boże.
Moim niebem jest Twój Syn. Weź mnie, weź mnie do swego Łona, bym bóstwem Jezusa zajaśniał jak Ty. Pomódl się, Miriam, aby Twój Syn żył we mnie. Pomódl się, by Jezus we mnie żył. Gdzie Ty jesteś? Wstępuje Duch Święty. Gdzie Ty jesteś? Niebo staje się. Gdybym umarł, Jezus żyłby we mnie. Gdybym umarł, odpocząłbym. Przyspiesz, przyspiesz moją śmierć. Pragnę umrzeć, aby żyć. Pomódl się, Miriam, aby Twój Syn żył we mnie. Pomódl się, by Jezus we mnie żył. Gdzie Ty jesteś? Wstępuje Duch Święty. Gdzie Ty jesteś? Niebo staje się.
Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami I błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu.
Jak było na początku, teraz zawsze i na wieki wieków. Amen.
O mój Jezu,
Przebacz nam nasze grzechy, zachowaj nas od ognia piekielnego, zaprowadź wszystkie dusze do nieba i dopomóż szczególnie tym, którzy najbardziej potrzebują Twojego miłosierdzia.
Tajemnica piąta. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Święta Mario, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen.
Zdrowaś Maryjo, łaskiś pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus.
Świętym wizerunku nawiedzenia. Za chwilę ksiądz proboszcz, duchowy ojciec naszej wspólnoty parafialnej przez pocałunek odda należną cześć Jezusowi spoczywającemu w ramiona Bogorodzicy. Jesteśmy głęboko przekonani, że obecność tego świętego wizerunku pośród nas sprawi, że staniemy się narzędziami w ręku Boga wspomagającego Go w działaniu zgodnie z hasłem peregrynacji. Witaj, Królowo Matko i Nadzieja nasza. Obraz ucałuje w tej chwili ksiądz biskup i ksiądz proboszcz. Ksiądz proboszcz parafii, która przeżyła spotkanie z Jasnogórską Panią, przekazuje teraz naszemu księdzu proboszczowi Ewangeliarz, czyli Księgę Pisma Świętego, która przypomina nam treści dotyczące miejsca roli Maryi w historii zbawienia. Ta Księga Życia będzie nam towarzyszyła przez najbliższą dobę. Obraz w tej chwili wyjmą kapłani.
Jak teraz Ciebie, Matko, tak sami w swoich dłoniach trzymają Chrystusa, Twego Syna, i dają nam, dają Go nam. Niech naśladują Go w swej miłości. Przejdą ojcowie do przodu. Samochód objedzie, dopiero wezmą obraz ojcowie. Ojcy poproszę.
O Maryjo, witam Cię. O Maryjo, błagam Cię. O Maryjo, pobłogosław.